Cześć, z racji tego, że jest zima i wiele ludzi pisało o różne inne rzeczy, jak na przykład właśnie taką kurteczkę Ralpha, taką Lacoste, taką Nike, takie bezrękawniki, widzicie, Ralpha, Nike, tak samo Lacoste, sweterki jakieś czy coś takiego. Naprawdę tanio są jeansy i inne różne takie rzeczy. Napiszcie do mnie, ja wam podeślę do tego linki prywatnie. Ja, jeśli chodzi o kurteczki, ja sobie zamawiałem takiego North Face'a, on jest na mojej stronce, ja go dodałem, bo jest mega super za 110 zł, możecie sobie też go kupić, on jest w różnych kolorach, tam na stronie są widoczne te kolory. No i co, jakbyście chcieli jeszcze rozmiarówkę jakąś czy coś, to napiszcie po prostu do mnie komentarz lub coś, ja wam wyślę to. Tak to się prezentuje ta kurtka, ona jest wodoodporna i jest z prawdziwego puchu. Tu jest taka damska jeszcze North Face'a. Także naprawdę <laughs> mega tanio można się ubrać na jesień lub zimę. Taka kurtka na przykład damska, ona jest za 90 zł. Tylko ta nie ma kaptura chowanego tutaj z tyłu w kołnierzu, a ta ma. Więc no, napiszcie, bo to jest naprawdę banalne zamawiać takie coś, zobaczcie. Podeślę Wam po prostu linka, możecie sobie w niego wejść i po prostu to zamówić. Tak samo jak tutaj z mojej strony. Rejestrujemy się tutaj najpierw, no i po prostu wchodzimy sobie właśnie przykładowo w kurteczki i linka, którego Ci wyślę, będzie taki sam, ja Ci wyślę zdjęcia i rozmiarówki tego. Wchodzimy sobie, widzicie, tak tutaj przedstawia to inną kurtkę, ja wiem, po prostu nie ma tutaj zdjęcia dodanego, ale jest w takich wszystkich kolorach, jak tutaj widzicie, w tych. Co, wybieramy sobie po prostu rozmiar, kolorek. Tu są poprzednie zamówienia ludzi, więc faktycznie widzicie, że to tak to jest kurtka North Face'a. No i co? Po prostu klikacie sobie buy now, płacimy sobie bliczkiem czy czymś. I to tak naprawdę tyle. Jeśli nie wiecie, jak to później wysłać i jak ogólnie postępować, to ja tu poradnik nagrałem lub po prostu napiszcie, ja Wam pomogę. Każdemu odpisuję w przeciągu paru godzin, więc no, a naprawdę takie kurteczki są fajne. Ta jest w miarę chyba tania za 200 zł, widziałem. Widzicie, że jest naprawdę super. No to co, jeśli macie jeszcze jakieś inne na przykład pytania lub po prostu chcielibyście jakiś konkretny przedmiot inny naprawdę tanio sobie kupić, zamiast, nie wiem, wydawać 500-600 zł, to możecie sobie 70 zł wydać za przykładowo taki sweterek Ralpha lub taki za 76 zł. To po prostu ja Wam podeślę linka i to tak naprawdę tyle. Dzięki, cześć.